I witam was w kolejnym odcinku z Minecraft Nowe Początki, dokładnie tak, z Minecraft Nowe Początki. I gdzie dziś przygoda nas poniesie? Nie mam pojęcia. Dokładnie tak. <coughs> You are not welcome. I'm waiting you. Stop. Jesteś tu mile widziany. Obserwuję cię. Zatrzymaj się. Okej. Jeśli nie oglądaliście poprzednich dwóch odcinków, to zapraszam was, ponieważ ty musisz obejrzeć poprzednie filmy, żeby zrozumieć, ponieważ w poprzednim odcinku, uwaga, uwaga, zaatakował nas Herobrine. I Herobrine istnieje, jak też sami widzieliście. To było przerażające.
Masz może Minecraft Premium, dużo wolnego czasu i lubisz grać w Minecrafta? Ten film jest dla ciebie. Szukam osób do serii fabularnych w Minecraft pod nazwą Fabularni. Będziemy nagrywać serie Minecraftowe, ale nie tylko, z innych gier możliwe, że też. Póki co będzie to głównie Minecraft, no i też serie z Marvela w Minecrafcie. Zapraszam do opisu, gdzie jest link do Discorda, gdzie macie wszystko ładnie podane, rozpisane. No i co, rekrutujcie się już dziś. Widzimy się na nagrywkach.
Mamy kłowki i mamy farmę. Mamy chlebek. I przydałoby się jednak zrobić sobie jakieś miejsce na dom, cokolwiek. No bo no przydałoby się. Problem jest w tym, że ja nie mam pojęcia, z czego ja mam tu zbudować. I to mnie bardzo niepokoi. Tak czy siak. Przydałoby się też pogotować. <laughs> I też udać się do kopalni, to też by się przydało. I właśnie myślę, żeby tego nie zrobić właśnie w tym odcinku. Żebyśmy się wybrali do kopalni. Tylko ja nie mam jedzenia, to jest ten masakryczny problem. 2 złota, słabo, słabo. Kurczaki. Gdzie moje marchewki, by the way? Tu. To marchewy sobie weźmiemy, chociaż nie wiem, czy nie lepiej by było sobie upiec ziemniaki. Jak się robiło ten wędzarkę? The fuck?
No okej, to nie tu, nie tu. Tu, wędzarka. A, to easy, easy, easy. To robimy wędzarę. Halo? O. Okej. Robimy wędzarę. Au, au. Chwila. Cyk. Ognicho też se zrobimy. Czemu nie? I cyk, cyk. No i teraz to leci. Patrzcie to. Dobra, ognicho też se postawimy. I jeszcze se postawimy chyba pod blokiem siana. Nie masz siana, zadzwoń do bociana. Hehe. Dobra. Bierzemy to. Tu by się przydało jakiegoś dirta zdobyć i to załatać. Tak czy siak, tu bym postawił nasze ognisko, by se ładnie dymiło. Właśnie dziwne jest to, że ja dalej nie stworzyłem tu spawn pointa. Dom. No, pięknie, pięknie, pięknie. Dom. Fiolet. No dobra. Patrząc na mapę, to wygląda to no, ciekawie. Ciekawi mnie, co to jest o tu. Co to jest tutaj. Może tu są gdzieś bagna i to są lilie, tego nie wiemy. Dobra, to te marchewki odłożę, jak to biorę, to mi niepotrzebne, to też mi niepotrzebne, to też nie, to se zostawię, to se zostawię, to se zostawię, to se zostawię. Tarczę, wiadro, to i to. Jeszcze węgiel wezmę. Dobra, tak długo mnie tam nie będzie, tyle mi wystarczy tego wszystkiego. Dobra. Róbmy sobie więcej pochodni i możemy się udać. A gdzie? Pojęcia nie mam. Tu pójdźmy. Pierw wykopiemy se to, tylko no właśnie. Czuję, że więcej kilofów by mi się przydało, a nie zrobiłem sobie. To jest masakryczny błąd. Właśnie, trzeba uzbierać, rozmnażać krowy, uzbierać żelazo i zrobimy sobie i zdobyć piasek i zrobimy sobie pierwszy plecak. To będzie coś niesamowitego. Dobra, dobra. Tu chcemy zejść. Okej. Creeper. Dobra.
Dobra. No i tu nic nie ma. Słaby ten cave'ik. No cóż. Zbyt wiele na to nie poradzimy. Jedyne co możemy zrobić, to po prostu stąd wyjść. I to tyle. Czajcie, jakby nam w cave'ie zza rogu Herobrine wyskoczył. On bym się zesrał. Ale trzeba patrzeć. Najgorsze jest to, że nie da się go tak łatwo rozpoznać, bo zombiaki również mają świecące oczy. I to jest w tym wszystkim najbardziej przerażające. Pójdźmy spać. I cieszy mnie, że ta seria, te filmy tak wam się podobają. To jest zarąbiste. Też jest mały. Cyk, mamy kolejne tutaj krówki. Czekam, aż one urosną. Dobra, gdzie by się tu można udać? Tam jest, tylko no właśnie. Czy to jest krater? No wygląda jak krater, no to udajmy się tam. W rejony Herobrine'a. Widzicie, legenda nie kłamała, Herobrine istnieje. Tak, okej, mamy krater i mamy tam Endermana. To jest Enderman? To był Herobrine. To był Herobrine. Enderman tak nie wygląda i po Endermanie jakby się tepnął, to po pierwsze byłby dźwięk, po drugie byłby partikle fioletowe. Herobrine nas obserwuje. Wszędzie, gdzie jesteśmy, podąża za nami Herobrine. Straszna historia, widzowie. Dobra, zostawmy to tu. Herobrine'a nie widzę, śmieszne jakby tu patrzył, ale no nie ma go. Są szkielety, ale z nimi chyba bym nie chciał walczyć. Tylko chciałbym sobie tam dalej przejść. Więc postaram się to zrobić tak, by mnie nie zauważyły. Au. Dobra, te drzewa by było też fajnie ściąć. Ale to no, dobra. Jesteśmy powiedzmy oficjalnie w cave'ie.
Miedzi nie potrzebuję. Co za creeper taki ciemny? I co ci się stało? Albo i normalny? Nie wiem. Jak dziwnie wyglądał. Jakby się zmoczył od wody, jak psy i był taki ciemny. Okej. Odkrywamy jakieś niezbadane nowe rejony. I to tyle. Okej. No niestety nie mamy farta do jaskiń na tym save'ie. Coś przytłaczające, no ale co zrobisz? Pada deszcz. Masakra. No cóż. <gasps> Uuu, a to mi się bardzo podoba. To mi się bardzo podoba. Bardzo, bardzo to mi się podoba. O, od góry tam skoczymy. Szkoda marnować kobla, by się tam budować. Więc idziemy naokoło. O, limonka. Cyk, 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 cyk. Miecz w gotowości. Tu się mówi na gotowości, w gotowości. I dyky. To tu chyba było, nie? No. O, laszkejby! Uuu. Zarąbiście. Ale bym spadł. What the wiecie co? To chyba jednak jest jakiś cave. Taki z moda. Okej. Poza tym, że to wygląda zajebiście, to nie umiem nic dodać. To definitywnie jest z moda. No dobra. No i mamy to, mamy... O, creeper! Nie! Nie, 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 nie. Fuck. Że ja go nie zauważyłem.
Kurczaki, ale mamy nasiona dyni. To spoko, to spoko, spoko, plus żelazo. Mamy tu redstone i mamy też jebitnego cave'a oraz Herobrine'a. Hech. Ała. O. Tam chyba chodzi. No, jest tu niebezpiecznie. Jesteśmy cały czas obserwowani, śledzeni przez Herobrine'a. Plus te shadery z mgłą. Czy tu był spawner? Nie, ale fajne miejsce. O kuźwa, to zombie. Wystraszyłem, że to Herobrine. A jak już widziałem, że ma ręce złożone, to nie mógł być on. Może znajdziemy diamenty? Ale że on nawet tu się czai. On się czai wszędzie na nas. Na powierzchni, pod wodą, w jaskiniach. On jest wszędzie. Widzowie. To jest niebezpieczne. Ponieważ Herobrine jest wśród nas. Tyn, tyn, tyn. No dobra, chodźmy sobie tu do tych pajęczyn. Choć nie wiem, czy to dobry pomysł. Tu już wychodzimy z tego, to ja wychodzić bym nie chciał. Mogą być fajne złoża itp. A, no tak, dostaliśmy jeszcze jeden żelazny kilof, zajebiście. Dobra, mamy redstone. To coś się tam kiedyś przyda. Myślałem, że to Herobrine. No dobra, wy się tam wykończcie. Ja idę dalej. Znowu zombie. Złoto, złoto fajnie by było zdobyć. Dla kilku rzeczy fajnych, hehe. O tak, dawajcie mi dużo złota. A czym ja to kopię? Chociaż nie, zwykłym chyba też by mi wyszło. Ale no wiadomo, tym to szybciej jest. Cyk, pięknie dużo złota. Co mi się masakrycznie podoba. Won. Muszę wykorzystać ten blok, jak on działa, nie? Bo to też jest fajna sprawa, ciekawa. Tam sobie pójdziemy. No, co by nie mówić, wygląda to świetnie. To musicie powiedzieć, że to miejsce oddaje mega klimatem itp. I no, warto tu było przyjść. No ale dobra, nie jesteśmy tylko po to, by tu mówić, czy było warto, czy nie. Tylko jesteśmy po to, żeby tu to zwiedzić. Kuźwa.
To zombie. Szczęście to tylko zombie. Cyk. Chcę więcej złota. Dajcie światła na złotych synów. <laughs> Okej, tu prawdopodobnie mamy do czynienia z spawnerem. Albo i nie? To też jest cobble. Czyli że to się niby zawaliło, tak? Wow. I się odwracam, a tu Herobrine. Nie no. Nie ma go. No i przez to, że ja gram na singlu. To jest najlepsze, że to jest prawdziwy Herobrine. Ciekawe, czy nam się kiedyś przyśni, ale byłoby to zajebiste takie przeżycie. Chciałbym to przeżyć. Musimy kiedyś pokonać, słuchajcie, Herobrine'a. Musimy. Dobra. Idźmy stąd. Tylko teraz trochę ten, bo przez ten blok nie mogę stawiać pochodni. Oła. No dobra. Przydałoby się w sumie tam zejść na dół. Więc ui. Halo! Halo! To nie działa. Halo! To po co to jest w takim razie? Tylko dekoracja? Ale bez sens. No cóż. Nic z tym nie zrobimy. Ale ze złota to się bardzo cieszę. Czemu? No pewnie widzowie, którzy mnie oglądali, to już się mogą domyślać. Mamy diamenta. Jeden diament. A jest dziwny dźwięk. I coś czuję, że przez ten dźwięk Herobrine jest wśród nas. Mówiłem. Leci. Leci tu. Dobra, nie ma chyba. Diament. Diament. Diament! Idealnie na kilof. Świetnie. Była najlepsza wyprawa do cave'a. Okej, no nie ma go już. Okej. Ale przydałoby się jeszcze zdobyć inne surowce. Żelazo też. Chociażby na przykład.
Myślałem, że spadnie. Czyli chyba tylko wtedy, gdy jest ten dźwięk, to się pojawia Herobrine. No dobra. Tam mogą być diaksy, bo tam jest lawa. Więc tam się przejdziemy. No, przejdziemy się tam. Tak mi się wydaje, że mam nosa tam do surowców. O, żelazo. Żelazo, ale tu jest szkielet, więc ja bym... O właśnie, ja bym na razie go nie zdobywał. Szkielet z białymi oczami. Herobrine go opętał. Ale piękny. Ale dobra, nie jestem tu po to, by się zachwycać zombiakami. Jestem tu po to, żeby przeżyć! Diaksów nie ma. Ale to złoto. Fuck, muszę przeżyć. Nie! Poległem. Halo? O. Już myślałem, że nie ma waypointa mojej śmierci. O, mamy główkę, ale zarąbiście. Ale jestem jednym z was. Hehe. Przez chwilę myślałem, że ja dostaję już złoto takie, wiecie, przetopione. Nie ten. Coś we mnie strzela. Nie widzę tu diaksów. Herobrine'owy szkielet, załatwmy typa. On sam się załatwił, już stamtąd nie wyjdzie. Jeszcze tu widziałem gdzieś właśnie to. Okej. Ile mamy żelaza? 24, git. No, ale te diaksy. Fajnie było zdobyć. Tu zwłaszcza, że tu jest jeszcze złoto. Okej. Zaciupałem go. I się nie pojawili kolejni. Jak to było z owcami wtedy. Więc okej. Cyk, cyk. Apeluję o diamenty jakieś dla mnie. Oj, współczuję ci, przyjacielu. Takie tupy stał Herobrine, ale bym się zesrał. <gasps> Co mogę wyrzucić? I'm Batman. Zajebiste.
Cały czas mam wrażenie, że słyszę dźwięki od Herobrine'a. To mnie tak, wiecie, przeraża trochę. Mam taką czujność level WoW. Level WoW. Pająk, fajny pająk. Zwłaszcza, że one mają teraz te oczy takie dziwne, nie? Tak inaczej wyglądają. Oj, sorry. I ała. Walnąłem ręką o mikrofon. Au. Na szczęście to nie Herobrine. Ty kupo. Bon. Dobra, wykopię te złoża i lecimy do domu. Znowu on mnie prześladuje. Czajcie Creeper Herobrine, który by wysadzał 200 kratek. Ale to ładnie wygląda tu. Jeszcze tam pójdziemy sobie zobaczyć. Odcinek z jaskiń. Myślę, że to jest zawsze taki punkt u mnie survivalisty, że macie odcinek z szukania miejsca, odcinek z farmy, odcinek z kopalni, odcinek z eksploracji, potem dopiero jest ten budowa domu. Diamenty. Tak jest. Diaksy, diaksiki mamy tu. Gdzie one były? Tam. Nie dotkniesz mnie. Nigdy mnie nie złapiecie. Jest. Niestety to tylko tyle. Tyle o ile. O, tam są te grzyby. Je też byłoby fajnie sobie wziąć. Kurde, mogłem wziąć tego teksturpaka jednak na podświetlane rudy. Bo ja tu nic nie widzę. Tu jest tak ciemno, że mój Boże. Co to w ogóle jest błoto? Okej. Fajnie, ciekawie, przyjemnie. Ale was tu zostawię, przyjaciele, koledzy, drodzy. Fajnie by było aksolotla zdobyć, ale ja idę sobie tu do tych grzybków. Redstone. Ale tu halucynkowo. Trzon grzyba i mamy blok jasnogrzyba. Ja je chcę. Se posadzę. O ile da się to wykluć jakoś, żeby to rosło.
Okej. No, zginę, ale wydobyłem. Okej. Nie wiem, jak to się ode mnie odbiło. Czekajcie, jakby dało się blokować i strzała by się odbiła, to by było zajebiste. Dobra. Geronimo. Chciałem zginąć, ale w sumie i tak zginąłem. Dobra. Cyk, cyk, cyk. Nic się tu nie pozmieniało, nikogo tu nie ma. Idziemy spać. I będziemy kończyć ten odcinek. Bo nie ma co tu dłużej mówić. Zdobyliśmy fajne, wszystko różne rzeczy. Zrobimy se kilofik itp., to se poprzepalamy. Dobra. Więc dzięki za oglądanie, widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia i widzowie, subskrybujcie, lajkujcie, dołączcie do fabularnych. Pa, pa!